O, proszę popatrzeć, ja już tutaj skończyłam, tylko jedna uwaga, ja powiedziałam, że robimy sześć półsłupków, a robimy siedem półsłupków, bo jeżeli zrobimy sześć, to nam nie będzie później tutaj wszystko grało, więc mówię tutaj o tym, o tych motywach tu. Tu ma być po siedem półsłupków wykonanych i wtedy wszystko pasuje. I ja już mam koniec, więc przeciągam sobie nitkę wiodącą przez pierwszy półsłupek wykonany. O, i już na ten moment mogę odciąć nitkę. Troszkę taką dłuższą, żeby ją fajnie można było ukryć pomiędzy słupkami. Przeciągam i zaciskam. I teraz sobie przeplatam tą nitkę, żeby ją fajnie ukryć. I przechodzimy do drugiego etapu pracy za moment z tym drugim kolorem. Ja sobie akurat wzięłam niebieski, bo po prostu biały i niebieski kojarzą mi się z zimą, te dwa kolory, ale oczywiście to już każdy wedle uznania. No a też prawda jest taka, że po prostu taką wełnę też miałam w domu i nie musiałam już kupować, a no, nie warto po prostu kupować na taki drobny element nowego kłębuszka. Trzeba wykorzystywać to, co mamy. O, i teraz jak popatrzymy sobie, to zostały mi tutaj te cztery mostki. I teraz te cztery mostki będą nas właśnie interesowały. Wykonamy dokładnie identyczne elementy, jak te omówione przeze mnie wcześniej, tylko tutaj jest kwestia tego, jak po prostu zawiązać nitkę, jak to prze, jak to, jak to wykonać. I tak, bierzemy sobie ten drugi kolorek. O, ja muszę kawałek odciąć, bo ta nitka na początku jest jakaś taka nie, nie za ładna. O, i zahaczam sobie o ten pierwszy wybrany przeze mnie mostek, który jest o, W ten sposób zawiązujemy po prostu pętelkę. I teraz nabieram dwadzieścia pięć oczek łańcuszka, więc przeciągam sobie pod spodem nitkę i robię raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia, jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. Teraz jest właśnie ta najważniejsza kwestia, jak to ma iść. Więc tak, najpierw nitk, ten łańcuszek idzie górą nad tymi białymi elementami wykonanymi wcześniej, a później pod pracą przechwytujemy. O, przeciągamy tutaj ten mostek pusty. O, i teraz przeciągamy nitkę wiodącą i zaciskamy. I znowu nabieramy sobie dwadzieścia pięć oczek łańcuszka. trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. O, czyli tak to jest. I teraz ten, ten drugi, o właśnie, musimy go teraz dać nad pracą. O, i tutaj jest szkopuł. Ha, bo zrobiłam błąd. Proszę nie zrobić tego moje, mojego błędu. Muszę spróć. Zaraz Panią wytłumaczę, bo nie mogę przecisnąć tego motka, więc od nowa. Nie wiem, czy to coś da, ale spróbujemy. Chyba nic to nie da.
Będę musiała tak przeciągać po prostu nitkę w ten sposób. No nic, zrobimy w, w takim razie tak, że przeciągamy trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia, raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Ale właśnie ja to chyba zrobię w taki sposób, że ja sobie odwinę kawałek tej wełenki i będę mogła wtedy nią manewrować, no bo niestety kłębek jest za duży. O, i teraz będzie łatwiej. Oho, jeszcze się pęk utworzył, no ale trudno. No, udało mi się ten pęczek zniwelować i teraz nie było problemu, żeby przecisnąć moteczek i mamy taką sytuację. Oczka łańcuszka są nad robótką, a teraz ja muszę połączyć pod robótką, czyli muszę tutaj chwycić ten mostek, przeciągnąć nitkę wiodącą, no i zaciskać, czyli my robimy na zasadzie takiej fali. O, tak, i znowu muszę być tutaj na górze, więc wyjmuję sobie ten motek przez tą dziureczkę. O, mam nadzieję, że już panie załapały, o co chodzi. Że ta nitka idzie najpierw na górze, potem pod spodem, na górze, pod spodem. I teraz znowu to samo. Nabieramy dwadzieścia pięć oczek. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy, dwadzieścia cztery, dwadzieścia pięć. O, i teraz jestem na górze, a chwytam znowu pod spodem nitkę wiodącą, przeciągam, zaciskam i znowu muszę być na górze, więc tutaj sobie tą, ten mój kłębuszek przeciskam. O, oj, poplątało się czy nie? O, za... O, jest ok. I już ostatni mostek został. I znowu nabieramy dwadzieścia pięć oczek łańcuszka. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedem, ojej, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. O, i proszę bardzo, znowu jesteśmy tutaj na górze, ale podchodzimy dołem tu i chwytamy sobie tu, gdzie mamy początek naszej, naszego tego mm, pierwszego łańcuszka. O, i tak staramy się wbić tutaj w to pierwsze oczko. Właśnie, przeciągamy nitkę wiodącą i też przez oczko nowego łańcuszka i zaciskamy. O właśnie, i teraz będziemy dalej działać, to sobie schowamy nitkę, którą dowiązywałyśmy. Ale jeszcze pokażę, jak to wyszło. O, tu idzie kłębek. O, tak to wygląda. Tu jest ta nitka, którą dowiązałam. Tu już jest nowe oczko łańcuszka. Mam nadzieję, że to jest czytelne i widoczne dla pań. I za chwilkę robimy pierwsze okrążenie z tego nowego niebieskiego elementu. No i teraz będziemy działały na tych mostkach niebieskich, więc tutaj będzie trochę zabawy z przekładaniem nitki. O, i zaczynamy tu, gdzie jesteśmy. Jednocześnie staramy się ukryć ten, tą nitkę, którą dowiązywałyśmy. Trzy oczka na pierwszy słupek. O, i teraz nawijamy nitkę na szydełko i już działamy na mostku. I na początku robimy trzy niedokończone słupki. Tak samo jak przy tym białym robiłyśmy.
Raz, dwa i trzy. O, i teraz chwytamy je wspólnie, a te dwa ostatnie już oddzielnie. I teraz nawijamy nitkę na szydełko i robimy po prostu dwanaście zwyczajnych słupków. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, no i dwanaście. I teraz my już jesteśmy tutaj na górze, więc przeciągamy sobie też ten moteczek. O, dobrze. I teraz jak już mamy wykonane dwanaście słupków, to nabieramy sobie sześć oczek łańcuszka na przejście. trzy, cztery, pięć, sześć. I znowu nawijamy nitkę na szydełko i dalej na tym pierwszym mostku niebieskim kontynuujemy pracę, czyli znowu robimy dwanaście słupków. Mam trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. O, tutaj mi się udało schować, ale jeszcze muszę obciąć te końcówki. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, no i dwanaście. I teraz czas na te trzy niedokończone słupki. Cały czas jesteśmy na tym pierwszym mostku. Jak będę miała cztery pętelki na szydełku, to wtedy chwytam je wszystkie jedną nitką. I już możemy przechodzić do następnego mosteczka, więc nawijam nitkę na szydełko. O, i tutaj wkłuwam się, tak jak było łączenie, i na tym pierwszym wykonuję słupek. Dorabiam sobie jeszcze dwa niedokończone słupki, chwytam je wszystkie jedną nitką. I teraz czas na dwanaście słupków, więc wykonujemy dwanaście zwyczajnych słupków. trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście i dwanaście. Mam zrobiony pierwszy etap drugiego mostka i teraz ja muszę przejść tutaj na górę, więc też przeciągnę sobie ten mój malutki kłębuszek. O, i teraz z góry pracujemy. Mam nadzieję, że to jest wszystko czytelne. Pamiętamy o przejściu z sześciu oczek łańcuszka. trzy, cztery, pięć, sześć. Nawijamy nitkę na szydełko. I teraz znowu dwanaście słupków przed nami do wykonania na tym właśnie drugim mostku, bo my cały czas jesteśmy przy drugim mostku niebieskim. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, no i dwanaście. I teraz czas na trzy niedokończone słupki chwytane razem. Raz, dwa, trzy. Jak mam cztery pętelki, no to chwytam je wszystkie jedną nitką. I teraz nie muszę przewlekać. Momencik, jak to wygląda. No właśnie, teraz nie muszę jeszcze przewlekać, bo na razie jeszcze pracujemy pod, pod tym białym elementem. O. I wychodzi mi na razie coś, coś takiego. I teraz będę przechodziła do trzeciego mostka. I na razie zaczynamy pod spodem. Nawijamy nitkę na szydełko, wkłuwamy się tutaj w to, tu gdzie zahaczałyśmy niebieską nitkę. Robimy trzy niedokończone słupki. Chwytamy wszystko jedną nitką. To znaczy jeden był tutaj na tym, tu gdzie chwytałyśmy nitkę, a dwa już na mostku. Nawijamy nitkę na szydełko i teraz będziemy robiły dwanaście zwyczajnych słupków. trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście i dwanaście. Ok. Teraz na przejście nabieramy sobie sześć oczek łańcuszka. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Ok. I tu już przechodzimy do góry, więc sobie przeciągam szydełko też na górę, no i w wełenkę, żeby było łatwiej, żeby nam się tutaj nic nie poplątało. O, i teraz z góry pracujemy. O, chyba <laughs> zrobimy całość wspólnie, bo to jest, wydaje mi się, dla osób takich początkujących to może być dosyć skomplikowane, no nie wiem. Teraz czas na dwanaście słupków. Oczywiście na niebieskim tym e, wężyku, na tym łańcuszku. Czyli po tym mostku z sześciu oczek robimy dwanaście słupków znowu. Proszę bardzo, mamy zrobione dwanaście słupków. Nawijamy nitkę na szydełko i teraz trzy niedokończone słupki. O. Chwytamy je jedną nitką i będziemy już przeskakiwały na ten ostatni mostek z dwudziestu pięciu oczek łańcuszka, bo mamy już zrobione trzy. Pierwszy, drugi i teraz trzeci. O. Nawijamy nitkę na szydełko i najpierw się wkłuwamy tutaj w to łączenie. O, i robimy, o, jeszcze raz muszę, bo za dużo, oj, za dużo dałam przerwy, za duża nitka wyszła przez to, więc jeszcze raz. O, teraz będzie lepiej. Tak. I dwa słupki już na tym ostatnim mostku.
Kiedy mam cztery pętelki, chwytam je wszystkie razem. Ok. I nawijam nitkę na szydełko i teraz będziemy robić dwanaście słupków. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, o, zrobił się pęczek, dziewięć, dziesięć, jedenaście i dwanaście. I teraz nabieramy sześć oczek na przejście. cztery, pięć, sześć. I przechodzimy teraz na górę, więc przeciągam sobie to wszystko łącznie z coraz mniejszym kłębuszkiem. O, i on teraz jest na górze. Oho, coś tam się zawinęło, a nie jest ok. Dobrze. I kończymy już tutaj na tym mostku. Nawijam nitkę na szydełko i najpierw robimy dwanaście zwyczajnych słupków. Dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, no i dwanaście. Nawijam nitkę na szydełko i tu wykonuję sobie dwa niedokończone słupki i zahaczam o ten pierwszy słupeczek wykonany w okrążeniu. Po prostu przeciągam nitkę wiodącą i zaciskam. I zost- może bardziej wyciągnę nitkę i pokażę, jak to wygląda. Zostało nam do wykonania ostatnie okrążenie. Za chwilkę będziemy je wykonywały wspólnie. Czy to jest widoczne? Mam nadzieję, że tak. O, tak to na razie wygląda. Wiem, że niekorzystnie, no trzeba wszystko nakrochmalić, ponaciągać. O, ale mam nadzieję, że to jest widocznie, widoczne, że to wszystko się tak fajnie przeplata. I za chwilkę już będziemy wykonywały ostatnie okrążenie, ale nie wiem, chyba nie, na pewno nie starczy nitki, muszę dowiązać.